Cześć, z tej strony Darek Lukowiec, zwany Luksiu Elektryk. Dzisiaj będzie trochę off-topowo. No, bo sobie sprzątam samochód. Znaczy, praktycznie to już skończyłem. Ale było bardzo dużo pytań, jak się sprawuje skrzynka narzędziowa wiha X X L trzy. No już minęło ponad rok. Rok i chyba cztery miesiące, od kiedy ją mam. Dlatego to jest chyba moment, żeby o niej troszeczkę poopowiadać, więc siadajcie na spokojnie i oglądajcie. No jak widać, to skrzynka nie ma łatwo w życiu. No tak, to są narzędzia, których się używa, a nie ma się po to, żeby tylko ładnie wyglądały. Nóżki się trzymają, rączka wychodzi, kółka się kręcą. Z tym nie ma najmniejszych problemów. Ogólnie nie ma z nią najmniejszych problemów. Jak wygląda w środku? To Was najbardziej ciekawi. I ile narzędzi zostało? A które narzędzia już wyszły? A więc tak. Z obcinaczek. Te zostały. Szczypce boczne mam na biurze. Szczypce te takie e, szerokie mam na budowie. E, Szczypce tego typu, tylko że chromowane są w biurze. Dlatego tutaj jest nie do końca komplet. Co sobie dołożyłem po roku? Ponad roku. Kombinerki, ponieważ ich tutaj nie było, a dość często się przydają. Markery. Oczywiście najbardziej ulubione. Tak, to się zgadza. Uwierzcie mi, że to są jedne z lepszych markerów i chyba najdłużej trzymiących się, jakie mogą być i nie kosztują jakieś miliony. Są naprawdę tanie. Są sprawdzone, zawsze mam na zapasie, tak jak widać. Tutaj jeszcze mam Sharpie chyba. Nie, tutaj mam akurat Bika, ale Sharpie też stosuję dość często. Tu jest jakiś randomowy śrubokręt marki Hope'a. Dlaczego ja go tu mam? Kurczę, szczerze mówiąc nie wiem, ale jak już tu jest, to niech tu jest. Dołożyłem sobie tak, przedłużkę kątową do bitów, to jest bez przekładni. Często się przydaje, jeżeli trzeba coś w dziwnym miejscu odkręcić. Próbówkę, bo jej tutaj nie było, normalna, standardowa. To jest oryginalna wichowska. To sobie dołożyłem. Później dołożyłem sobie zwykłą próbówkę następną, to jest Stanleyowska. Dołożyłem sobie tutaj Lyrainka. Markera, marker jest taki dość cienki na końcu, często się przydaje przy montażu lamp. Nóż monterski, którego tutaj nie ma w zestawie, a przydaje się. To jest najzwyklejszy, randomowy, podstawowy, e, chyba z Julii, z tego co pamiętam. I latarka sobie jest na swoim miejscu. Latarka się spisuje bardzo dobrze, działa. Baterię trzeba wymieniać, no jak to w każdej. Jeżeli chodzi o śrubokręty, To w śrubokrętach jest dość duża roszada, z tego powodu, że no wiecie jak to śrubokręty. Śrubokręty się zużywają. I tutaj jest chyba nawet z dwóch kompletów pomieszane i wielu brakuje. Co my tu mamy? Mamy tutaj trzy, potem mamy trzy i pół, potem jest pięć i pół. Z płaskich jeszcze mam cztery. To to by się chyba ten zestaw zgadzał z standardowym zestawem. Potem mam Pozi S L P Z jeden, dwie sztuki. S L P Z dwa wyszedł w zeszłym tygodniu przy rozdzielnicy, także muszę sobie następny dokupić. No to są śrubokręty, które się zużywają, no nie czarujmy się, to, to są narzędzia, którymi się naprawdę dużo pracuje. Eee, potem mamy P H jeden, P H jeden razy dwa. Ja mam wiele, wiele zestawów tak naprawdę i sobie dokładam, kiedy potrzebuję. Tu mamy P H dwa, eee, no i brakuje nam P H zero. No nie ma. Wyszedł. Próbnik z Wihy. Nóż z Wihy do ściągania izolacji. Co zostało dołożone? Nóż. Jeden tapicerski, to jest akurat ze Stanleya. Drugi tapicerski do ściągania izolacji. Ja jestem nauczony ściągać takim nożem izolację. Tutaj mamy z Milwaukee, bardzo fajne. Ściągaczki. I teraz, jak możecie zauważyć, to ściągaczki się zmieniły. To są te same ściągaczki, tylko marki Wago. Dlaczego są tutaj marki, marki Wago, a nie oryginalne z Wihy? To już Wam od razu tłumaczę. Pozwólcie, że sobie to włożę, jedną ręką się to robi źle. Dlatego są z Wihy z Wago, a nie z Wihy, ponieważ iż ówrze, tu są oryginalne. I z oryginalnymi byłoby wszystko ok, oprócz tego, że to, to nie wiem, kto to wymyślał w tym patencie, ale to jest bez sensu. To się cały czas odpina, dlatego to jest taśmą przyklejone. E, wszystko by było ok, naprawdę fajne ściągaczki. Mam do tego jeszcze zapasowe noże tutaj z tyłu, o dziwo. E, ale tutaj zgubiła mi się, o, tu jest taka gumka, takie coś. I tej gumki, z tego co szukałem, nie umiem znaleźć w zamienniku ani w żadnym oryginalnym jako część zamienną. Więc no niestety te, te ściągaczki zostały zdyskwalifikowane z powodu braku tej gumki. E, bo bez tej gumki nie da się ściągać izolacji, bo nam nacina żyłę. E, no, no i co mam zrobić? Nie wiem, czy to jest jakiś błąd fabryczny, czy co, że to wypada. Teoretycznie jest to wyciągalne, więc to powinno być jako część zamienna, no ale, ale no, no nie jest. No, nie wiem dlaczego. Chyba że wiecie, gdzie jest, to podeślijcie linka. Ogólnie te obcinaczki do samego końca swoich dni e, działały poprawnie, gdyby nie brak tego, tego tutaj plastiku, gumki, plastiku, tworzywa, nie wiem jak to, tego chwytacza, to one by dalej służyły. Nic im nie ma. A że się natoczyła okazja Żeby mieć takie z Wago. Bardzo dziękuję firmie Wago za to, że podesłała takie do testów. Jak się okazuje, to jest dokładnie ten sam model co, co te z Wihy, tylko są w wykonaniu zielonym i oprócz tego jeszcze mają tutaj taką małą regulację strip. Ale to nie mniejsza z tym. Tutaj mamy zaciskarkę. Zaciskarka służy bardzo dobrze, jak widać, no nie jest czysta. No, narzędzia, te, te narzędzia pracują, one naprawdę pracują, więc no przed chwilą dosłownie tylko odkurzyłem tą, tą skrzynkę, żeby to, żeby to przynajmniej, przynajmniej trochę sprawiało wrażenie, że, że tu jest jakaś, jakiś porządek. Następna zaciskarka też służy bardzo dobrze. Klucz już nieraz uratował życie. To jest ten taki klucz magiczny z, do różnych skrzynek elektrycznych. W szczególności w przemysłówce się przydaje. I co my tu mamy dalej? O, młotek. Mistrzostwo świata. I to jest z tego, co tam pisaliście, z, też jakiś inny producent je ma. Śrubokręt. Eee, do tam pod, podkuwania, powiedzmy. Daje radę, często służy jako łom. Genialny. Eee, imbusy. Wszystkie w komplecie, oprócz jednego najmniejszego. No po prostu gdzieś zmienił właściciela, co mogę zrobić. Eee, też bardzo fajny, żaden się nie połamał, żaden nie jest obrobiony, a pracują dość często. Szwedzik, e, bardzo przydatna rzecz. Często uratował życie, kiedy, e, kiedy nie miało się żadnego innego klucza. Rzeczy, które są znów dołożone. Tutaj mamy akurat dwa palniki gazowe, bardzo fajne do e, termokurczek. Następna rzecz, która jest dołożona, e, tak zwany miernik sznurowy. Ja akurat stosuję, mam, mam, no i stosuję Weidmüllera V T D G Pro. Bardzo fajny model. Jestem z niego bardzo zadowolony. I na dole. Na dole mamy zestaw śrubokrętów. Nie będę go otwierał. Jest kompletny, ponieważ mam dwa takie zestawy, więc jeżeli coś się połamało, to sobie zaraz podmieniam. E, lutownica. E, to jest akurat w wykonaniu na Makitę, ale mam dokładnie taką samą na, e, na Milwaukee, tylko e, no jeszcze nie zdążyłem bebechów do niej założyć. Obudowę mam, tylko muszę bebechy założyć. Miernik, który też został dołożony. No bo no nie ma w tym zestawie miernika, podstawa to jest naprawdę mieć miernik jakikolwiek w skrzynce. Tam jest z dołu piłka do cięcia. Szczerze mówiąc, użyłem jej może z dwa razy w ciągu półtorej roku, także nie za dużo. No, czy to jest potrzebna rzecz w takiej skrzynce, to nie wiem. To chyba nie na, nie nasz, nie na nasz rynek. E, poziomica. No, już trochę zmęczona życiem, ale działa. O dziwo jeszcze pokazuje dobrze. Przydaje się przy znaczeniu puszek.
Ale, no i w przeznaczeniu puszek. Ale tak naprawdę dołożyłem sobie jeszcze jedną. I to jest z tego co pamiętam chyba słowik. I tą y, poziomicę mam do montażu y, białego sprzętu, czy to lamp. Doszedł nam miernik, y, czy miernik, Boże, miarka. To akurat od Artura Suswa dostałem. Hydraulik Wadowice, pozdrawiam. E, jakaś to taśma izolacyjna, widzę się kula, no i oczywiście cyna. Co się stało z metrem, który tutaj był ten elektryczny składany? Już wam pokazuję, bo gdzieś go na samochodzie mam. O, właśnie, jest. No niestety, w ferworze walki ten oto metr, który jest genialnym metrem, bo służy również jako przeciągacz do przewodów pod, nad sufitami, no niestety zakończył życie. Także taki, taki metr będę musiał sobie kupić nowy, bo naprawdę jest przydatny przy, przy przeciąganiu nad podwieszonymi sufitami. Daje radę, po prostu daje radę. Co tu dużo mówić, tak po prostu jest. Co ja wam mogę powiedzieć jeszcze na temat tych narzędzi? Może na temat samej skrzynki. Skrzynka, jak widzicie, jest cała. E, nic się nie stało. Czemu by się miało coś stać? Parę razy mi spadło ze schodów. E, nic się nie połamało. O dziwo, jestem w szoku. Kółka się kręcą, to już mówiłem. Rączka wyjeżdża, służy jako, jako, czasami jako stół, czasami, czasami jako podest. Waży osiemdziesiąt pięć kilo, więc no, ma prawo. Aha, tutaj mam jeszcze dołożony e, uniwersalny śrubokręt do, e, do złączek Wago Top Jobs. Przydatna rzecz. Nie zawsze się ma cienki śrubokręt pod ręką. A, no i klucze, podstawa. Dziesiątka, dziesiątka i trzynastka. To taki zestaw to też tutaj musi być, bo go tutaj brakuje. E, wracając do skrzynki. To ona ogólnie działa, tak? Więc w sumie e, jako urządzenie, które ma działać, to działa. Spełnia swoje zadanie, można w nim przechowywać narzędzia jak najbardziej. No niestety na, naszym, na nasz rynek trzeba ją sobie troszeczkę uzupełnić o brakujące elementy, których nie ma w X X L trójce. No, te, które sobie ja dołożyłem, no to ja sobie dołożyłem, bo ja na nich pracuję. Każdy pracuje na troszeczkę innych, więc ma też inne potrzeby. To może jakaś opinia na sam koniec. Po półtorej roku tak naprawdę moja obiektywna, subiektywna, nie wiem jak to nazwać. Co ja sądzę na temat tej skrzynki? A więc tak, co ja wam mam powiedzieć?
Kosztuje ona na dzień dzisiejszy chyba coś w okolicach dziewięciu tysięcy złotych. Nie chcę kłamać, bo szczerze mówiąc nawet nie patrzyłem, ile ona kosztuje. E, plusy tej skrzynki. Może zacznijmy od plusów, a potem przejdźmy do minusów, tak będzie najprościej. Plusy. Łatwość e, ułożenia wszelkiego rodzaju narzędzi. Genialna jest, wręcz jest genialna, jeżeli chodzi o układanie narzędzi. Zawsze mamy narzędzia na swoim miejscu. Nawet jak do niej narzuc-, narzucamy, to jest kwestia dwóch minut. Wkładamy wszystko na swoje miejsce i jest ok. Eee, Wyposażenie. To wyposażenie, które znajduje się w tej skrzynce, jako basic, jako podstawa, to co, to co jest w zestawie, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach każdemu wystarczy, tak? I powinno zaspokoić przynajmniej przez ten pierwszy rok potrzeby. Jakość wykonania tej skrzynki no, nie pozostawia, do, nie, nie pozostawia żadnego złudzenia, że jest naprawdę porządnie wykonana. No, po, po naprawdę półtorej roku ciężkiej, ciężkiej pracy, no, widać po niej, że ona nie miała lekko. Te narzędzia służą do pracowania, a nie do tego, żeby się nimi chwalić i oglądać. Takie jest moje zdanie i tak, takie mam podejście, jeżeli chodzi o narzędzia. Narzędzia mają zarabiać. Mają zarabiać na siebie i zarabiać na nowe narzędzia. Przy okazji zarabiać również na moją pensję. Więc no, są po prostu używane do swoich limitów wytrzymałości. Dlatego też brakuje co po niektórych śrubokrętów. No bo tak to jest. No, jeżeli e, musimy coś zrobić, a nie mamy nic innego pod ręką, to robimy tym, co mamy. Jeżeli się złamie, no to trudno. Złamie się, kupujemy nowe i, i pracujemy dalej. To niestety trzeba sobie wliczyć w koszty prowadzenia własnej działalności. E, co jeszcze z plusów? E, no tyle plusów. A, no i jest mobilna dość, tylko trzeba pamiętać o tej mobilności. Mobilność jest do pewnego stopnia. Eee, większość naszych budów w Polsce, i nie mówimy teraz o przemysłówce, tylko mówimy o, o normalnych budowach domków jednorodzinnych, tak? Czego jest większość w, w Polsce, czy to nawet biurowce. Schody. No i przy schodach robi się problem. Przy normalnym zestawie podstawowym, z tego co pamiętam, to ona waży chyba dwadzieścia pięć kilogramów. Jak sobie do, dołożymy tych urządzeń troszeczkę więcej, czy urządzeń, narzędzi tak naprawdę, tak jak ja, to robi nam się z tych dwudziestu pięciu kilo trzydzieści. No i trzydzieści kilo tak targać po tych schodach, to tak średnio wam powiem. I wtedy rozwiązanie jest jedno i proste, jedyne logiczne, czyli coś podręcznego, tak jak ja na przykład mam do drabinki, mam sobie oto takie wiaderko na narzędzia, wrzucam sobie te narzędzia, drabinkę pod pachę i mogę iść. Tylko te narzędzia, które potrzebuję, nie całą skrzynkę. Więc jak czegoś mi brakuje, to się muszę wracać. Mankament. Jeżeli chodzi o budowę przemysłówka, czyli tam, gdzie mamy raczej płaskie płaskie tereny. Genialne, po prostu genialne. Jeździmy sobie nią jak nam pasuje. Nie ma żadnego problemu z tym. Opcja jako podest genialna. Nic się nie łamie, nic nie skrzypi. Zachowuje się to tak, jak powinno się zachowywać. <laughs> Za te pieniądze oczywiście, bo to nie jest podest za stówkę z Castoramy, tylko no, jest to skrzynka, która oprócz tego, że jest skrzynką narzędziową, może służyć opcjonalnie jako podest i o tym trzeba pamiętać. I jako stolik też się sprawdza. Z miarki tak naprawdę na górze chyba korzystałem raz. Nie będę wam pokazywał, w każdym razie na górze na, na pokrywie jest miarka i można tam sobie coś wymierzyć. Szczerze mówiąc, nie wiem, mi to jakoś tak średnio najeżdża i jakoś z tego nigdy nie skorzystałem. Ehm, minusy, no to tak jak powiedziałem, ta waga. Hmm. Jakie minusy jeszcze ma ta skrzynka? Oprócz tego głównego minusu, czyli ceny, która po prostu zabija. Choć to są naprawdę porządne narzędzia. Ja głównie mam narzędzia z Wihy. Tu mam drugi, drugą torbę narzędziową. Jak tam Bartek pracuje albo, albo kogoś jeszcze mam, więc tutaj też większość narzędzi e, tak naprawdę, jeżeli chodzi o śrubokręty, czy to nawet głupie ściągaczki, tak, najzwyklejsze, też jest wiha. I to są narzędzia, które sobie kupiłem sam, nikt mi za nie nie zapłacił. I też korzystam z Wihy. Dlaczego z Wihy? Bo mam naprawdę, naprawdę fajne, e, fajne jakościowo narzędzia w odpowiedniej cenie. No cóż, chyba więcej nic nie muszę dodawać. Jeżeli macie jakieś pytania, e, to to się pytajcie. Na dole możecie w komentarzach pisać. E, Łapka, subskrypcja. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów po jakimś czasie, żebym wam pokazał, jak się jakieś narzędzie sprawdza, to nie ma sprawy, tylko musicie, musicie o tym po prostu informować mnie, bo ja nie wiem, czy wy oczekujecie takiego materiału, czy nie. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.